Wiele lat temu w Sejmie, w windzie sejmowej, pan był wtedy szefem P C i chodził pan z bronią. Z bronią krótką, nie wiem dlaczego do dzisiaj, nie rozumiem tego. I kiedyś spotkaliśmy się w windzie w Sejmie. I pan wyciągnął broń i powiedział, dla mnie, dla mnie ciebie zabić to jak splunąć.
Kurwa, jego mać mój las wyciął.
Bor.
Chodził, moje pieniądze zabrał.
Ja odbieram, także moja żona, także mój syn.
Kto mu dał takie pozwolenie powycinać nasz las?
Ja poprosiłem żonę, ponieważ moja żona w, u nas w rodzinie zajmuje się między innymi kompletowaniem y, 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 takich materiałów.
Ja ci kurwa dam las.
Bor, bor,
Kto to mówi?
bor.
Ja ci dam kurwa, gdzie pieniądze są za las? Oddajcie mi pieniądze, wy skurwysyny jasne, pierony zajebane, kurwa, żeby was pierony ogniste, siarciste, aż was szlag jasny trafi, krew nagła zaleje.
A więc wojna. Z dniem dzisiejszym wszelkie sprawy i zagadnienia schodzą na plan dalszy.
Donald Tusk na retoryce strachu oparł swoją taktykę zdobywania poparcia.
To jak to było kiedyś, wiemy z historii, wiemy aż nadto dobrze.
Straszył PiSem, a później C B A. Jak widać, to nie wystarczyło. Dziś szef rządu, aby zdobyć poparcie ludzi, musi straszyć wojną. Wojną, która wybuchnie, jeśli P O straci władzę.